Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Oto błogosławieństwo na lipiec, które płynie i które przyjmujesz i w każdej sekundzie życia ucelnione o to, jesteś mocniejszy o to, lśnisz głośniej całą potęgą siebie. Tak oto bowiem płynie do ciebie i pojawia się w tobie najważniejsza informacja. Dom w pewności. A więc uwaga, absolutna, niepodważalna intuicja, samowiedza i przeczucie o tym, co się stanie. Oto wszystko, do czego dążysz, co kreujesz na ziemi, co jest dla ciebie istotne, co pragniesz stworzyć i wprowadzić sobą, to wszystko jest, to wszystko istnieje. Lecz uwaga, to ty całe życie dowydarzałeś się, całe życie usiłowałeś dopasować do tego swoją frekwencję. Twoja częstotliwość rosła ku temu i nareszcie jesteś w gotowości. Wiedz o tym, że choć wiele czasu pewnie wydawało ci się być w zmarnowaniu, to jednak ten czas też był ważny. Zawierasz każdy czas siebie, każdy czas świata, a w szczególności twoja treść to to, co wybrałeś, to, co wprowadziłeś w siebie, to wszystko, co każdym twoim zmysłem właściwie zbudowało ciebie i spowodowało wszystkie twoje doświadczenia. I tak oto w błogosławieństwie na lipiec rozumiesz, o czym to było. Pojawia się w tobie jasność, pojawia się w tobie niezaprzeczalność o tym, co takiego życie ma dla ciebie i dlaczego właśnie tymi drogami, a nie zupełnie innymi, było ci dane się do tego momentu, do tego punktu wydarzyć. Oto rozpoznasz geniusz życia w praktyce. Nawet jeżeli wydawało ci się, że niesiesz ciężar, który przytłacza, tak oto zrozum, że być może było ci dane go nieść, bo tylko ty potrafisz zdobyć narzędzia magii, dzięki którym pozbędziesz się tego jednym słowem. Oto wchodzimy w czas, gdy wszystko we wszechświecie wspiera cię, gdy dążysz ku czemuś i gdy ten fraktal rzeczywistości, który tworzysz, jest czystym, wspaniałym, boskim życiem. Jeżeli życie uniesione o to, co tworzysz, jest po prostu lepsze, bardziej dobre.
Oto czas, całkowity czas, w którym mamy już nie tylko podejrzenie lub nie tylko nadzieję, o czym jesteśmy i o czym jest nasza przyczyna, lecz otrzymujemy to. Mamy to w praktyce. Jest to dla nas dzień i noc. Żyjemy tym. I tak oto, jako ten, który odnalazłeś swój cel i jako ten, który odnajdujesz, każdego dnia wiesz, że twoje kroki są o czymś, twoje oddechy są o czymś. Wszystko, co robisz, czyni cię tym, który to uczyniłeś, a ty, który to uczyniłeś, stajesz po stronie tych, których wspierasz. Są oni potężni twoim majestatem. Są oni wsparci, a i nawet jeśli pracujesz z energią, często uzdrowieni dzięki twojej obecności na ziemi. Oto czas, by każde nasiono boskie otrzymało dom w pewności, a więc pewność absolutną, pewność, z której to wychodzisz w każdym przypadku, w której jesteś. Pewność, która jest w tobie, którą powodujesz. By ta moc pewności narodziła się i spowodowała miłość do życia. Tak oto usunięte wszelkie iluzje i przeszkody, wszystko, co kradło czas, co niszczyło ten czas, co obniżało jego jakość, wszystko to usunięte, raz na zawsze wyrzucone z swojego wydarzenia, daje ci zupełnie nowe możliwości. Oto możesz wydać swój czas i spędzić swoje życie dosłownie na tym, co cenisz. Tak oto adresujesz siebie, by wydarzyło się to, co najlepsze, w znaczeniu najbardziej dobre. Przyjmij więc błogosławieństwo lipcowe, błogosławieństwo, które unosi światło w tobie. Kolekcjonuj blaski, wszędzie tam, gdzie słońce uśmiechnęło się na liściu, tam oto przyjmij to swoim wzrokiem, albo i nawet więcej, dotknij. Niech światło i ciepło z innej żywej istoty wodnej przeniknie się z twoim światłem i ciepłem, jako wewnątrz, tak i na zewnątrz. Rozpoznaj dobro życia wedle dobra, które jest w tobie. Abracadabra. A nawet więcej. Abra, abracadabra. Hm. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Uznaj dokonanym.